Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Pawel Sky i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin trzy Dziki Gon, moi drodzy. Dzisiaj, <coughs> Dzisiaj lecimy dalej. Najmocniej was przepraszam, przepraszam za tą przerwę, ale mam y, chorobę, czy to można nazwać chorobą? No nie wiem, czy to można nazwać chorobą. Mam... No jestem chory, no. Co więcej powiedzieć, nic dodać, nic ująć, dlatego czuję się dzisiaj po prostu jak śmieć, jak pet, jak kurwa nie wiem co. I ten odcinek nie będzie za długi, będzie on trwał może jedenaście dwanaście minut, moi drodzy. Nie będzie trwał on piętnaście tak jak inne. Po prostu, bo czuję się tak jak mówię, jak śmieć. No nie daję rady, po prostu leżę w łóżku i nic więcej. A jeżeli odcinek wam się spodoba, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. A ja nie przedłużam.
Ślady po krwi. Ledwie widoczne. Kogoś tędy ciągnięto. Kogoś, kto jeszcze żył.
A ja nie przedłużam i lecimy, moi drodzy, dalej. Tak jak mówię, moi drodzy, nie będzie ten odcinek trwał za, e, za długo.
Ślady dłoni umazanych we krwi. Małe palce. Palce kobiety. Ktoś ciągnął ją na zewnątrz. Była ranna. Walczyła o życie. Ciała nie widać, ale może zostały jakieś ślady. W dobrych warunkach plamy po krwi są widoczne przez dziesięciolecia. O, przy studni jest kolejny ślad.
E, kontynuujemy misję Licho przy studni, moi drodzy. I tak, e, co my tu mamy? Zobaczmy.
Plamy po krwi, prawie do szczętu wypłowiałe, a lina jest wciąż napięta. Coś na niej wisi. Trup powieszony na sznurze od wiadra.
Nieźle. Toś niezłe ma fetysze, ty.
To pewnie ta kobieta od dziennika.
No to trzeba ją wciągnąć.
Szeroka miednica, mała żuchwa, kobieta, sądząc po zębach około trzydziestki, brakuje lewego ramienia. Trzeba będzie spalić to ciało, ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem. Może ramię odpadło, bo nosiła na nim tę bransoletę od męża? Trzeba zeskoczyć na dół, obym sobie nóg nie połamał.
Nie, no ja tam nie chcę schodzić.
Dobra, to chycamy. <laughs> Jaki skok! Dobra. I co, mamy zanurkować na dół, tak? Jak mam rozumieć, okej. Co my tu... <coughs> Jest, faktycznie. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy jakieś takie pierdoły, że tak powiem. Wynurz się. No wynurz się, debilu! Do góry leć. Serdecznie nie dziękuję. Naprawdę ten... Te dzisiejsze dni mnie tak...
Połów udany. Bransoleta z wygrawerowanym napisem dla mojej ukochanej Klary, Folker. Ta bransoleta musiała należeć do kobiety, którą znalazłem w studni. Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę.
Ojej, no dobrze. Dobra. Właś, nurkuj. I lecimy z koksem. W ogóle, co jest najśmieszniejsze, to to, moi drodzy, że przez to, że jestem chory dalej, w poniedziałek właśnie będę jechał do <laughs> prywatnego lekarza, że tak powiem, bo okazuje się, że dopiero wczoraj dowiedziałem się, moi drodzy, mm, że mam zapalenie tego, mm, zapalenie dziąseł? Chyba zapalenie dziąseł albo czegoś tam mam zapalenie i okazuje się, że moi drodzy, przez to czuję się, jakbym umierał. <clears throat> Autentycznie. To, że mam taki głos, to wiecie, to mnie tam wali, nie?
Muszę się przygotować do tego starcia. Sporządzić olej na upary, wypić jakiś eliksir.
Ale najgorsze jest tym, że <laughs> ja strasznie cierpię przy tym zapaleniu. To jest tragiczna rzecz. Naprawdę nie życzę nikomu, żeby miała takie zapalenie, nie? No to jest naprawdę tragiczna rzecz.
I bransoletę. Igni.
Oho. O kurde. Jezu, jaka ty brzydka jesteś.
O, zadziałało.
O, zadziałało, zadziałało! Ja mam z tym bić się? Dobra, Irden.
No kurde, wejdź w ten znak, bo ja nie mogę cię inaczej... No nie wierzę, jeszcze się sklonują pewnie, nie? Ała! Tempa Dzido. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Chodź tu. No patrz. I, i ona się teleportuje. Jak ja mam tu wygrać? Esz!
Odeszła. Na zawsze.
No i dobra. To jest trochę jak przepędzanie duchów. <laughs> Mimo że z żadnym nie miałem do czynienia i mam nadzieję, że nie będę miał. Nie życzę nikomu tego, naprawdę. <coughs> Jezu, naprawdę, ja dzisiaj dziwię się, że dałem radę usiąść i nagrać w ogóle odcinek, bo ten odcinek z Mass Effecta, który wrzuciłem pięć dni temu, to naprawdę był odcinek, który wrzuciłem w trakcie, kiedy leżałem w łóżku, nie? Autentycznie. <coughs>
Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśliwy zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker, mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze.
Oho. To jest ta, co gadałem z nią ostatnio.
Samo Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja.
Nie no, niech zachowa te <clears throat> pieniądze dla córki.
Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub Luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie.
Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo, A, ale z pustymi rękoma was nie puszczę. Weźcie chociaż to, na szczęście.
Dobrze. <clears throat> No dobra, zadanie wykonane. Zobaczmy, co my tam dalej mamy. <clears throat> Przepraszam, ale <clears throat> tak jak mówię, <clears throat> ja nie daję rady nawet gadać nic. Dobra. <clears throat> Co my tu mamy? Zadania poboczne, zaginiony w akcji na morzu śmierci. <clears throat> Kurwa! <clears throat> No nie daję rady autentycznie. Postacie, książki, rzemiosło. Kurwa, alchemia. Jaskółkę miałem zrobić, nie? Gdzie może być te jaskółcze ziele? Nie mam kompletnie zielonego pojęcia, gdzie to może być, autentycznie. <clears throat> Nie, nie wiem, no. Hmm. Zbieram tu kwiaty jakieś, coś, może to, to, to coś tutaj będzie tym jaskółczym ziele. Alchemia, czekaj. Nie to, wydupcaj mnie stąd. Alchemia. No nie, no. Ale zebrałem, widzicie, czyli coś... Jeszcze jedno, proszę, no.
Ten tego, no... E...
Oho, zebrałem chyba. Dupa zebrałem tam. Co to jest? Liście, pełt, rono, no. Gdzie to jaskółcze ziele może być? Dobra, w dupie z tym, moi drodzy. Dobra, nieważne, moi drodzy. Nieważne. Zrobimy sobie to zadanie kiedy indziej, najwyżej. <clears throat> Nie ma tu nigdzie pokazane, gdzie to może być. A może ona będzie miała, ty, ta zielarka. Zawołaj mi kunia. I polecimy se do niej, zobaczyć, czy ona coś ma. Może ona coś będzie miała. Chociaż gdyby... Nie no, ona raczej nie potrafi takich rzeczy robić, ale w sumie. Nie wiem. Może wie, może nie wie. Oho, wilki, nie no super. Jak przyprowadzę jej wilki do domu, to nie będzie zadowolona chyba, nie? Dzień dobry.
Tak?
Y
Masz...
Coś się znajdzie.
jaskółcze ziele poproszę. Dmuchawiec. Jest, dobra. Ale chciałbym tak z dwa. Dziękuję. Dobra, znalazłaś tu jakąś Klarę?
Słuchaj, znałaś tu w okolicy jakąś Klarę?
Przyznałam, mało powiedziane. Klara była moją przyjaciółką, jedyną bliską mi osobą w całym Białym Sadzie. Do czasu, aż jej mąż Folker pokłócił się z dziedzicem. Zabrał wtedy całą rodzinę. Założył w lesie drugą osadę. Dziedzic pojechał tam z całą świtą nakłaniać ich do powrotu. Miało być po dobroci, ale... Sam widziałeś. Podobno Klara powiedziała coś o synu dziedzica, Florianie. Coś, co go rozwścieczyło, ale czy to prawda?
Sporo tu nieszczęść jak na taką małą wieś.
W każdej wsi tak jest, choćby najmniejszej. Wystarczy popytać, ale, ale żeby nie kończyć tak łzawo, masz na pociechę.
Mhm. Okej. No dobra. O kurwa, a ta gdzie?
Na przednówku Tatarach będzie im żreć. Całe ziarno nam zabrali.
Wait a fucking minute, czy ty nie miałaś czasem leżeć, kurwa, w łóżku? <laughs> Ale jaja ty. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że ten eliksir jej damy sobie w następnym odcinku. No tak jak mówię, na następny odcinek sobie to ogarniemy. Także co, jeżeli odcinek wam się podobał, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. A ja myślę, że będę powracał powoli na YouTube. Jeszcze w poniedziałek będę miał wizytę u lekarza, to mam nadzieję, że to coś pomoże, już w ogóle powrócę do zdrowia. Także co, moi drodzy, ja wam życzę miłego oglądania i co, ja się z wami żegnam. Na razie.